Zawsze jak coś chcę nagrywać, to ten ekspres musi się czyścić. Dzień dobry, kochani. Juri właśnie zabrał Edzia na dwór, na spacerek. Idą do sklepu, a ja stwierdziłam, że wykorzystam ten moment, się z wami przywitam. E, za chwileczkę, słuchajcie, chłopaki wrócą, a ja się zbieram na siłownię, a potem... Mm, potem muszę jechać do biura i zobaczymy jeszcze, jak to będzie, czy ja zabiorę Edzia ze sobą, chociaż będzie to na pewno bardziej skomplikowane <laughs> dla mnie. Akurat dzisiaj muszę wybrać kolory nadruków, ale może, może Paulina pojedzie ze mną, bo idę na siłownię z Pauliną. E, dlatego, że tak w sumie na spontanie mi to dzisiaj wpadło, że muszę tam jechać, a Juri też ma plany i no musimy jakoś rozwiązać sytuację właśnie z Edwardem. <laughs> Ale pewnie po prostu ja go zabiorę ze sobą. I słuchajcie, dzisiejszy dzień będzie tak wyglądać. Nie wiem, co potem, co się będzie działo potem. Ogólnie mój czas teraz, jeśli chodzi o pracę, to jest mocno moody, bo mamy dwa dropy, które się nie pojawią w najbliższym czasie, właściwie nawet chyba trzy. E, także, także mnóstwo pracy jest w związku z tym. No mało nas tutaj i mało filmów. Jezu, zimno mi jest jakoś, słuchajcie, dzisiaj. Dlatego, że tak prywatnie przechodzimy przez yy, troszkę cięższy, stres, bardziej stresujący moment. Yy, I zawsze w takich chwilach, wiecie, po prostu tak szczerze, totalnie wam powiem, dla mnie ostatnią myślą jest, żeby wyciągnąć kamerę i nagrywać. Troszkę nas po prostu tutaj było mniej, ale myślę, że będziemy teraz już wracać do, do regularności. Ja mam mega ochotę nagrać Q and A i nawet mam już pytania na Instagramie, ale chyba wrzucę jeszcze raz to okienko, żeby było ich troszkę więcej. Może ktoś się nie załapał. E, także na pewno taki odcinek się pojawi i co? Zapraszam do oglądania. Trzeba zebrać tyłek i iść na trening. Strasznie mi się nie chce. Jestem, słuchajcie, w biurze z Ewcią i nie tylko z Ewcią, bo jest tu również mój syn i moja przyjaciółka Paulina. I wybieramy teraz kolory nadruków na t-shirty.
Zobacz, a tam piesek, zobacz, Edek, tam pani z pieskiem, zobacz, jak piesek tam biegnie.
A tutaj Edziu z ciocią ogląda koparki.
Co to jest?
Zegar.
Zegar.
Zegar, no.
Pojechało.
sześć, jeden, osiem, cztery, zero,
Tego nie tego ruszamy.
No, bardzo ładnie, Edziu.
Zegar.
Zegar.
A zobaczyć samochody.
Co? Ładnie taki różowy wygląda.
Dziennie.
Mm, to pokaż ten z niebieski, który to jest ten niebieski?
No, a mama wzięła ci coś? Nie wzięła? Paleta żółtych widzę, że jest ostro.
I hopsa! Autko jedzie.
Kurwa, co tu się dzieje?
Się zmoczyłam.
O, może taki bardziej...
O, właśnie, no, tak.
Coś takiego, nie?
Tak. No.
Czyli sto trzydzieści cztery C. Tylko czy to tylko...
Nie wiem, na koniec dnia ja nie wiem, czy mi się bardziej nie podoba z czarnym makaronem. Ale Ewa... Yy...
Skręciła też, no.
Poczekaj, bo ja już...
Bo to wtedy mniej wygląda, wiesz, tak... Yy...
Pudrowo-pastelowo i wydaje mi się, że...
Dobra, ale to chyba to jest ten kolor.
No to może powinnyśmy go zrobić w ciemniejszym. A, ładny jest ten kolor, no.
Ale to jest ładny kolor.
Spadła ci jedna.
Mhm. Tak. I ładny jest ten kolor. Pokaż, który to był? Ten.
No.
O co tu chodzi? Gdzie ja to trzymałam? Dobra, cieszmy się, że w ogóle tego nie zgubiłam. Moi drodzy, będziemy robić unboxing razem z Asią, którą mam tutaj na FaceTime'ie. Asia, ja cię tu postawię. Dobrze. Generalnie za dwa dni mamy sesję do nowego dropu Moody. Będą to takie bikery, topik taki piękny i bluzeczka z długim rękawem. Mogliście już u mnie zobaczyć, bo prototyp nosiłam na wakacjach w Egipcie. E, natomiast chciałam bardzo wystylizować też to na... Może nie tak właśnie bardzo sportowo, ale od razu jak to nosiłam w Egipcie, to pomyślałam sobie, że super będzie do tego wyglądać taka oversize'owa, duża, jasna marynarka, czapka z daszkiem, wyższe buty, w sensie wyższe za kostkę. No i zreflektowałam się, że ja mam same ciemne marynarki albo same takie krótkie marynarki. I szukałam w ogóle długo takiej oversize'owej marynarki w kolorze na przykład takim jakimś beżowym, jasno-szarym. I znalazłam w Zarze, więc zobaczymy. I zamówiłam sobie też, słuchajcie, czapki na Zalando. No nie wiem, czy się da bardziej słodko, ale ostatnio coś spodobały mi się takie różowe akcenty. Zresztą teraz do naszej nowej kolekcji też dresowej to będzie wszystko mega pasowało. Ja jak zawsze robię zakupy pod Moody, nie? Klasyk u mnie. Właściwie, słuchajcie, to jedyna marynarka, którą tak noszę bardziej na co dzień, to jest marynarka Moody czarna, którą kocham. Oho. Sprawdźmy to. U. O, ładny kolor, to na pewno. Ona miała chyba wiskozę. Tak, wiskoza i poliester, z czego wiskozy jest naprawdę dużo. Będzie się gniotła przez to. No trudno, takie życie, coś za coś. Ja ogólnie nie mam problemu z tym, żeby marynarka miała poliestru dosyć dużą nawet domieszkę, bo przynajmniej wtedy się nie gniecie. A marynarka to i tak nie jest taka rzecz, która ci dotyka ciała, że się wiesz... Ogólnie jest bardzo ładna, ale nie wiem, czy do tej stylizacji, którą sobie wymyśliłam, to ona wiedzie, tak szczerze. Najgorsze jest to, że nie mam tego prototypu nawet w domu, bo on jest w szwalni, więc nie mogę tego przymierzyć, wiecie, do, faktycznie do rzeczy, a chciałam bardzo nagrać wam stylizację od razu. Zobaczę się.
Kot ci teraz zasłonił.
Widzi tylko szpilkę.
Asia widzi dupę szpilki teraz. Ta marynarka nie wiem, czy nie jest za wielka. Musiałabym chyba to zmierzyć do tamtych rzeczy. Ja jeszcze coś zamówiłam, ja nie wiem, co to jest. Matko, szpilk. Kolczyki zamówiłam. Takie, moi drodzy, kolczyki. Chciałam tylko powiedzieć, że Zara dała mi taki woreczek na te kolczyki. Zamówiłam sobie jeszcze bransoletki takie. Na razie, słuchajcie, chyba zostawię to i przymierzę sobie to jeszcze do czegoś innego i zobaczę, bo bardzo pasuje do naszych New Balance'ów. Mega właśnie widzę kolorystycznie, że super to wiedzie. Ale zastanawiam się, czy do tego, co ja mam w głowie, to będzie wyglądało dobrze. Chciałam Wam pokazać mój nowy nabytek, jeżeli chodzi o dom. Kupiłam, słuchajcie, takie lustro. Kupiłam je w H M Home i powiem Wam, że po prostu ono mi się bardzo spodobało, ale nie miałam pomysłu, gdzie je postawić. I jakoś tak weszłam do domu i spojrzałam na ten regał i stwierdziłam, że to jest idealne miejsce. Zresztą a ta dekoracja, która jest obok, też jest z H M Home, ale ona już jest bardzo, bardzo stara. Ja w ogóle wszystkie takie wazony, dekoracje i tego typu rzeczy mam z H M Home. Jakoś zawsze najbardziej mi się tam podobają. Kochani, wielkimi krokami zbliża się Dzień Mamy. Ja dzisiaj chciałam Wam podsunąć pewien pomysł na prezent. Ja uważam, że z okazji takich świąt fajnie jest dawać prezenty, które gdzieś tam skłonią do takiego zadbania o siebie, zrelaksowania się i tak dalej. No i wiadomo, zawsze dobrym pomysłem będą dobre kosmetyki. A mówiąc o dobrych kosmetykach, mam oczywiście na myśli kosmetyki od Veoli Botanica, które jak na pewno wiecie, towarzyszą mi już od bardzo długiego czasu. I dzisiaj, słuchajcie, przygotowałam dla Was kilka moich propozycji właśnie takich kosmetyków, które mogą się fajnie sprawdzić dla mamy. Ja sobie tu, słuchajcie, wszystko przyniosłam. Nie wszystko to będą produkty, których używam teraz. Natomiast kurde, dużo tego przyniosłam. Powiem Wam, że teraz tak na to patrzę. Ja nie umiem robić krótkich lokowań Veoli. Nie umiem. Zawsze robię długie, bo ja po prostu naprawdę te kosmetyki uwielbiam. Używam ich, bardzo dużo ich przetestowałam i teraz w ogóle, słuchajcie, zaczęłam sobie używać um, Dear Skin It's Rich Cream. E, mówiłam Wam cały czas o Say Hydrations, też właśnie z tej um, serii. Ale ostatnio stwierdziłam, że skoro mój trądzik nie powraca, to właśnie może spróbuję taką trochę bogatszą formułę. Poza tym byłam ostatnio też na zabiegu na kwasach na oczyszczaniu i chciałam dać tej skórze coś takiego, co pozwoli jej się szybko zregenerować i odbudować i powiem Wam, że teraz wiem, dlaczego moja Asia tak kocha ten krem. E, naprawdę jest prze, prze, prześwietny. I to też Wam polecam w kontekście Dnia Mamy, bo uważam, że to jest taki bardzo bogaty krem. Dobry będzie na pewno dla skóry wymagającej. To jest naprawczo-kojący krem okluzyjny do twarzy. I serio, dziewczyny, jak wieczorem nałożymy, to rano buźka jest no Piękna, naprawdę, pięknie nawilżona, więc bardzo, bardzo Wam też polecam ten krem właśnie w kontekście dnia mamy, ale przyniosłam sobie tych rzeczy troszeczkę więcej. Uważam, że można sobie skomponować bardzo fajny zestaw samemu. E, oczywiście będzie kod jak zawsze, także wytrwajcie do końca. Mm, powiem Wam jedną rzecz, którą ja osobiście już mojej mamie dałam jakiś czas temu i sama tego używam. Sapphire Age Definer. To jest, słuchajcie, liftingująco-remodelująca maska anti-aging z peptydem miedziowym i nakładamy na noc jak po prostu taki bogaty krem. Przepięknie napięta buzia, taka ujędrniona. Uwielbiam ten produkt i sama go używam. Myślę, że właśnie dla takiej skóry dojrzalszej on będzie naprawdę rewelacyjny. Tutaj oprócz peptydów, w tym właśnie jest tutaj czysty peptyd miedziowy, mamy też trehalozę. Naprawdę bardzo fajny, bogaty skład i uważam, że dla właśnie takiej skóry już z oznakami starzenia się, dla skóry dojrzałej to jest petarda. E, dziewczyny, uważam, że dla mamy Smooth as Silk. No, kocham ten krem, ja już Wam o nim tyle razy mówiłam, ale słuchajcie, ja ostatnio szczerze zaczęłam sobie z powrotem używać mm, twenty Second Magic Eye Treatment w wersji Glam, dlatego że teraz tak na co dzień staram się jakoś mocno nie malować i ten krem naprawdę robi robotę, bo bardzo ładnie niweluje te cienie pod oczami i tak dalej. No jest to naprawdę super, super produkt, chociaż ja chyba dla mamy właśnie bardziej wzięłabym ten Smooth as Silk, bo um, on po prostu jest taki bardzo treściwy yy, i naprawdę ta skóra jest pięknie ujędrniona i słuchajcie, jak są zmarszczki już pod oczami, no to wiecie, że czasami ten korektor tam wchodzi, puder i tak dalej, jak nałożycie ten krem, to totalnie nic Wam nie będzie wchodziło w żadne zmarszczki. Przepięknie jest skóra nawilżona, rozświetlona, wygładzona, także uważam, że ten krem pod oczy tak samo petarda. I nawet, słuchajcie, możecie skomponować właśnie taki zestaw. Krem Sapphire Age Definer, gdzie on jest tutaj, hop, no i właśnie mm, do tego Smooth as Silk. Na przykład takie trzy produkty. Myślę, że to będzie naprawdę coś super. No i dziewczyny, o tym w ogóle Wam nigdy nie mówiłam, a ja tego cały czas używam regularnie. To jest krem do rąk. W ogóle jeżeli macie jakieś takie obawy, że z jakimś produktem nie traficie, to dziewczyny, balsam do ciała i krem do rąk to będzie zawsze trafiony prezent. Zawsze. Szczególnie jeżeli są to produkty, które naprawdę mają super składy, pięknie wyglądają i to na przykład uważam ten krem, to jest najlepszy krem do rąk, jaki kiedykolwiek miałam. E, uwielbiam go. Dłonie naprawdę zdradzają wiek, więc ja Wam bardzo polecam w łazience, jak robicie sobie poranną, wieczorną pielęgnację, mieć taki kremik i zawsze używać go po tym, jak już e, zrobicie sobie pielęgnację twarzy i tak dalej. I dziewczyny, to jest krem, po którym od razu Wasze dłonie będą pięknie wyglądać, ale naprawdę tak długofalowo, jak go używacie, to jestem przekonana, że poczujecie różnicę. Pokażę Wam w ogóle konsystencję.
Bo tego Wam nigdy nie pokazywałam. Bardzo fajnie też, słuchajcie, on się szybciutko wchłania. I co jest super, to on nie pozostawia tłustych dłoni, czyli możecie spokojnie sobie posmarować, o tak jak ja to robię teraz. Naprawdę, yy, no super jest ten kremik, bardzo, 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 bardzo go lubię. I zobaczcie, pięknie nawilżone dłonie. Także myślę, że taki kremik można zawsze dorzucić do takiego prezentu, bo na pewno wasza mama smaruje ręce kremem, wszystkie kobiety to robią. I jeszcze Wam powiem o jednej rzeczy, której jestem fanką. Lipid Solve Body. Też uważam, że w kontekście Dnia Mamy to jest super pomysł i ta, ten zestaw, czekajcie, tu krem. Ten zestaw to jest na pewno taka bardzo bezpieczna opcja, dlatego że umówmy się, każdemu się przyda dobry balsam do ciała. Szczególnie, że mam wrażenie, że jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, to tak zawsze się bardzo wszyscy starają, żeby wiecie, każda kobieta chce mieć dobrze dobrany krem i tak dalej, a pielęgnacja ciała jest tak samo ważna, dziewczyny, i Wy wiecie, jeżeli mnie tutaj oglądacie długo, że ja obsesyjnie wręcz używam produktów do ciała i kocham się smarować i smaruję się non-stop i sobie nie wyobrażam tego, żeby wziąć prysznic i nie posmarować czymś ciała. To w ogóle chyba mi się nigdy nie zdarzyło i zawsze tak miałam. To jest nawilżający, regenerujący balsam do ciała z lipidami. Tutaj mamy kompleks ceramidów, olej z winogron, skwalan. Jeżeli macie szorstką skórę, taką wiecie, no tak przesuszoną, że aż, że aż szorstką, to y, on to uczucie szorstkości zniweluje w moment. Także naprawdę uważam, że na dzień mamy takiej dobrej jakości, fajny balsam. Słuchajcie, on też jest w szklanej buteleczce, więc on bardzo ładnie wygląda i moim zdaniem po prostu widać tutaj, że to jest dobry produkt. Myślę, że to jest taka bardzo bezpieczna opcja, ale też myślę, że każda mama się ucieszy z takiego prezentu. Ja w ogóle Wam coś powiem, jak będziecie zamawiały dla mamy, to zamówcie też dla siebie. Skorzystajcie z tego kodu i z tej zniżki i zamówcie ten balsam też dla siebie, bo on jest po prostu mega. Także dziewczynki, co ja Wam powiem? Kod. Kod Wam powiem, ewa dwadzieścia, który daje Wam minus dwadzieścia procent na całe zakupy, także korzystajcie i yy, kremik do rąk też Wy sobie same dorzućcie, bo jest super. Moje drogie, ubrałam się właśnie i słuchajcie, stwierdziłam, że pojadę szybko do Zary yy, i chyba zwrócę jednak tę marynarkę. To znaczy jeszcze nie wiem, zobaczę co będzie, ale właśnie o to mi chodzi, że zobaczcie, założyłam sobie teraz marynarkę Moody. To jest marynarka Moody, do tego leginsy Adidasy, <laughs> tą różową czapkę i różową torebkę i czuję się jak milion dolarów w tej marynarce, bo ona jest, jest też oversize, ale nie aż tak i nie wyglądam Tak karykaturalnie, nie wiem, czy w tamtej nie wyglądam trochę dziwnie i, i ona generalnie z tymi spodniami wygląda dobrze, ale chyba do tego outfitu, który ja chcę przygotować, ona nie do końca usiądzie. Ogólnie potrzebowałabym taką marynarkę, jak mam teraz na sobie, czyli <laughs> marynarkę Moody, ale właśnie w takim beżu. Ten kolor jest mega ładny. Dobra, zobaczę. Yy, stwierdziłam, że skorzystam z okazji, bo Edzie właśnie poszedł spać, Jury tam jeszcze leży, chyba też idzie spać z nim. Przeczytałam przed chwilą sześć kici koci. Teraz Edek ma fazę, że przed każdym pójściem spać musimy bardzo, bardzo dużo czytać. Słuchajcie, ja ostatnio dwie godziny czytałam Kicie Kocie. Mózg po prostu... Nie pytajcie. Więc tak właśnie stwierdziłam, że skorzystam sobie z tej okazji, podjadę na szybko do Zary, mam bliziutko. Muszę jeszcze, słuchajcie, zwrócić w Zarze jedną bluzkę, którą sobie zamówiłam, która mi się nie podoba. Miałam, słuchajcie, zwrócić te rzeczy, a zamiast zwrócenia tych rzeczy to kupiłam trzy kolejne. I nie zwróciłam tego, bo pomierzyłam sobie inne tego typu marynarki w sieciówkach i są beznadziejne, więc ta wypada serio chyba najlepiej. Ale kupiłam coś bardzo ładnego w Zarze, tylko nie wiem, czy ja w to wejdę i zaraz poproszę Jurę, żeby pomógł mi to założyć. Ostatnio bardzo mi się marzył taki gorset. Mm. Kopcia moja ma z God Save Queen, taki piękny i ostatnio od niej pożyczyłam i mi się zamarzył. No i słuchajcie, e, idąc już do kasy, zobaczyłam coś takiego w Zarze. E, X S-kę wzięłam. Nie wiem, czy w to wejdę. Pani powiedziała, że wejdę. Dawaj, Jura. Pani, mierzyłyśmy talię i potem...
Za duże będzie dla ciebie.
Za duże? To jest X S-ka.
Może nie?
Nie, wydaje mi się, że to może nie... Dupnę się? W talii za duże, a tu może być za małe.
Za duże cycki masz.
Za duże cycki mam? Ja nie mam cycków. Nie zmieszczę się w to?
Mieści się.
Już się zmieściłam?
Tak.
Ja je wyglądam, czekajcie. Ogólnie bardzo ładne, ale to powinno być dalej. W sensie uważam, że to, o to powinno być głębsze. No ale nie wiem, chyba zostawię. Bo tak czy siak nie mam czegoś takiego i uważam, że jest całkiem ładne. Pokażę wam jeszcze spodenki. Mega mi się te spodenki spodobały. Stwierdziłam, że są mega fajne, bo... Sorry, węgiel. No bo są takie, wiecie, pół na pół. Niby to jest jeans, ale do jakiejś fajnej koszuli, czy nawet do tego to wygląda dobrze. I kupiłam jeszcze spodnie. Bardzo mi się, słuchajcie, spodobała faktura tych spodni, bo one są takie, nie wiem, czy to zobaczycie tutaj na nagraniu. Fajnie, bo mają e, średni stan. Ja ostatnio przestałam lubić takie mega wysokie spodnie. E, takie ze średnim stanem są teraz dla mnie idealne i są troszeczkę szersze, no i mają super kolor. Generalnie jak miałam tę marynarkę w domu, to mi się ona nie podobała, ale serio, jak pomierzyłam sobie marynarki um, W sieciówkach to one są fatalne, <laughs> więc ta naprawdę wypada bardzo dobrze przy nich. Mimo tego, że mam do niej zastrzeżenia, to uważam, że jest spoko i ten materiał jest naprawdę fajny. Będzie się to gniotło jak cholera, ale, ale chyba spoko. No i tak to wygląda. Ktoś puka do drzwi.
Czosnek.
To tu, to tam, to tak.
To tata. Mama gotuje.
Swoje łuby.
Zupę robi ból ból. No, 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 nie wolno.
Mój mama gadek jak bardzo gorący.
Tak.
Dawaj masowane koła.
Odrobinka kuminu.
Edzio, a co robi skuter?
Ciut, ciut.
To robi Atko.
No, a co robi autko?
Pip.
Mama?
Na palasa. Dzidzia schowała do łóżka.
Tak, dzidzia się schowała do wózka, bo było zimno i padał deszczyk.
To to jest?
To chyba jest ogon wiewiórki, tak mi się wydaje, wiesz?
To robi wiewiórka.
Mówi to czternaście minut. Krótko.
Wiewiórka i orzeszek.
Tasek.
Tak.
Ale krowa dużo. Ale dużo krowa, wow.
Wow, a co robi krowa?
Mm.
Super!
To robi osa.
Takosiki.
Bzzz.
Takosiki. Żółwik, beczka i piąteczka.
Beczułka. Piąteczka. Jeszcze raz.
A
Pomidorek jest gotowy.
A tak w ogóle to nie pokazywałam Wam, ale mamy już żaluzje takie klasyczne, drewniane. Ale naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego, jak to wygląda. I finalnie zdecydowałam się na firmę, którą to Wy mi poleciliście. Bardzo fajnie, bo mam teraz tutaj takie dosyć mocne zaciemnienie, w związku z czym faktycznie Edkowi jest łatwiej teraz zasnąć, bo chodzi spać, jak jeszcze jest widno. A na parapecie u nas, słuchajcie, książki, dużo książek, bo Edek teraz ma tak, że przed drzemką, przed snem nocnym, no bardzo teraz potrzebuję, żeby dużo mu czytać. Ja zawsze mu bardzo dużo czytałam, odkąd on się urodził, to ja mu bardzo dużo czytałam. E, I moja mama tak samo zresztą mi bardzo dużo zawsze czytała. E, I chyba po prostu jakoś tak, no tak przez to tak mam, że też bardzo lubię czytać Edkowi, ale ostatnio on po prostu robi taki terror, że serio, słuchajcie, ja spędzam tyle czasu czytając te książeczki już. Znam wszystkie na pamięć, Edek już zna wszystkie na pamięć. Są książeczki, które to on mi czyta, a nie ja i jemu. Na razie jesteśmy na etapie Kici, Koci i Pucia i Kubusia Puchatka, ale muszę koniecznie poszerzyć naszą bibliotekę o coś nowego, <laughs> bo już mam dosyć Kici Koci, serio. Wstałam dzisiaj, słuchajcie, przed wszystkimi. Ostatnio wdrażam w życie poranne wstawanie i szybsze kładzenie się spać. Ja właśnie, słuchajcie, wykorzystuję tę okazję, że jestem w ciszy i montuję film. Jak montuję film w takich okolicznościach, to robię to zdecydowanie szybciej. Także zaraz sobie ten film domontuję do końca. Yy, troszeczkę taki zakupowy ten vlog, powiem Wam, mi wyszedł, no ale tak jak Wam wspominałam, yy, przygotowuję sobie stylóweczki. Ja w ogóle Zrobiłam porządki w garderobie, w szafach i muszę w ogóle powystawiać rzeczy na Vinted, bo popakowałam sobie do toreb i mam, słuchajcie, pod łóżkiem chyba z cztery takie wielkie torby na Vinted. Ale zabrałam sobie ostatnio też takie letnie już rzeczy, to jeszcze przed naszym wylotem do Egiptu. I muszę sobie zrobić jeszcze drugą turę takich porządków, bo jednak sporo z rzeczy z tamtego roku już, no nie wiem, na przykład mam dużo takich bardzo krótkich spodenek i jakoś teraz chyba nie mam vibe'u już na chodzenie w takich krótkich. Mam ochotę w ogóle w tym sezonie letnim postawić na kolory. Jakoś mam ochotę ubierać się bardziej kolorowo i mam ochotę nosić więcej sukienek. Tak. Natomiast yy, z tymi sukienkami to ja mam zawsze problem, bo mi się nic nie podoba, ale dobrze, że teraz chociaż w Moody będziemy miały dwie i być może nawet jedna pojawi się w innych kolorach, nie tylko w czarnym. Na razie mamy sample szyte w czerni, ale ta tkanina też jest w innych kolorach, więc zobaczymy, może jeszcze uszyjemy kolorową. No i tak, yy, słuchajcie, ja wiem, że ostatnio mało mnie tutaj. Yy, wiem też, że ten vlog pewnie może nie być jakiś za bardzo ciekawy, bo robię tylko haul zakupowy, ale dajcie jeszcze chwilę, co? Będzie spoko, obiecuję, że będzie, będą ciekawe filmy i będzie, będzie pozytywny vibe i tak dalej, ale teraz po prostu, tak jak wam powiedziałam, są jakieś rzeczy, którymi się gdzieś tam stresuję mocniej. Dobrze, że mam dużo pracy, to się człowiek zawsze wtedy stresuje mniej. Tak jak zaczęłam vloga, tak skończę z tej kanapy. Kończę, kochani, bo yy, chłopaki zaraz wstaną, więc ja zaraz się zabiorę za jakieś śniadanko dla Edwarda. Jutro mamy sesję rano. Będę też nagrywać content dla Moody, bo tak jak chyba wam wspominałam, ale nie, tutaj wam nie wspominałam, że mamy teraz czyszczenie magazynów przed pojawieniem się nowej kolekcji i w każdym tygodniu jest nowa promocja, także właśnie ponagrywam dla was materiały tak, żeby pokazać Wam, co dokładnie będzie w jakiej promocji i którego dnia. Teraz zrobiłyśmy promocję na bluzy casual, które się wyprzedały w trzy sekundy na tej promocji, także jak wchodzi promocja, to dziewczyny też nie zwlekajcie, bo serio szybko to idzie. Teraz będzie fajny taki mały dropik właśnie tych czarnych rzeczy yy, i potem będzie dresówka, będą sukienki, będą koszule i shorty, takie mega fajne w paseczki z takimi lamówkami, no śliczne, to jest naprawdę piękne rzeczy zrobiłyśmy. Także to wszystko się pojawi już niebawem. Mam nadzieję, że dzisiaj jak Edek pójdzie już spać, wiecie, na sen nocny, to obiecałam sobie, że wieczorem, ja generalnie wieczorem nigdy nie wiem, w co mam ręce włożyć, czy w pracę, czy w dom. <laughs> Ale obiecałam sobie, że zrobię porządki w garderobie, bo tam się zrobiło pobojowisko. No i dzisiaj w ciągu dnia mam nadzieję, że uda mi się jeszcze ogarnąć końcówkę szafy. A może, słuchajcie, w weekend zorganizuję sobie kilka godzin na to, żeby powystawiać te rzeczy na Vinted, bo naprawdę mam ich dużo i myślę, że one są teraz takie idealne na tę pogodę, więc fajnie, gdybym to dla Was już powrzucała i się tego przy okazji pozbyła, bo mówię Wam, że po prostu pod łóżkiem mamy teraz zawalone wszystko właśnie ciuchami na Vinted.
W sumie to nasza sypialnia jest już gotowa. Jeszcze tylko oświetlenie, które w ogóle... Ja jej muszę pomalować, ale to, to Wam powiem w kolejnym filmie, o co chodzi i dlaczego tak się wydarzyło. E, ale może będę razem z Wami to robić w ogóle. Nie, Piotrek musi mi pomóc, bo ja tego sama nie zrobię. Ja nie umiem takich rzeczy w ogóle robić. Jestem strasznie słaba w takie przeróbki manualne. <laughs> Ale poproszę Piotrka i Piotrek na pewno, na pewno mi pomoże, więc może to nagramy też, może być ciekawie. I pokażę Wam, jak wygląda już nasza sypialnia. W końcu mamy żaluzję, więc, więc fajnie. Cieszę się bardzo z tego powodu, kochani moi. No i co? Życzę Wam miłego dzionka. Obiecuję wrócić w kolejnym filmie i zrobić dla Was ciekawego vloga. <laughs> Buziaczki. Pa!